Rozmowy przy kawie, Krzysztof Bąk, dzień dobry. Dziś Państwa moim gościem wicewojewoda lubuski Jan Świrepo. Dzień dobry, panie wojewodo.
Dzień dobry.
Panie wojewodo, w miniony weekend Polskie Stronnictwo Ludowe spotkało się w Drzonkowie na południu województwa, gdzie ogłoszone zostały listy do Sejmu i do Senatu. W listach do Sejmu numer 1 pani minister Jolanta Fedak, numer 2 poseł były marszałek Józef Zych, na miejscu trzecim gorzowianin, wicemarszałek województwa lubuskiego Maciej Szykuła, a na listach do Senatu, i tu nas interesuje północ, właśnie osoba pana wojewody.
No, ja mogę przyznać, że ta lista nam trochę jest inna niż żeśmy przewidywali, bo kryterium i strategia rozmieszczania poszczególnych kandydatów polegała na tym, że przyjęliśmy trzy okręgi senatorskie i z każdego okręgu tak zwaną metodą trójkową, że jeżeli pierwszy okręg jest Zielona Góra, drugi Gorzów, trzeci tam Żary Żagań i w ten sposób rozkładać wszystkich kandydatów zgłoszonych przez te okręgi na listy poselskie, a także do Senatu. I co się okazało, że jednak ze względu na to, że poseł Zych stwierdził, że to jest dla niego pewna degradacja.
Bo pierwotnie był na trzecim miejscu.
Na trzecim, no był na trzecim zresztą tak, zgodnie z ustaleniami. No i doszło do głosowania i w wyborach, wprawdzie jawnych, każdy się nie wstydził u nas głosować, bo tam gdzieś ktoś by chciał może tajnie jakoś, żeby nikt nie widział.
Nie wiedział.
No przegłosowano i jest na drugim, a ze strony północnej jest Maciek Szykuła na miejscu trzecim. Ja myślę, że to nie gra roli, bo poseł Zych i tak by uzyskał swoje, i tak by uzyskał. Jednak by były większe jakieś takie fory dawane dla tego drugiego kandydata, który by musiał się lepiej starać, żeby osiągnąć jakiś dobry wynik.
Panie wojewodo, to nie jest tak, że Gorzów znowu przegrywa, nie tylko w PSL, ale także podobną sytuację obserwujemy w Platformie Obywatelskiej.
Nie, no to na pewno, bo z tamtej strony Jest większość społeczeństwa, ale już te jednomandatowe okręgi do Senatu spowodowały, że zaczynamy pomału myśleć bliskością bezpośredniego elektoratu. Ja myślę, że jest to też próba przed wprowadzeniem jednomandatowych do Sejmu.
Do Sejmu.
I okręgi te będą się różnie układały. Ja uważam, że dla nas, tak jak byłem przeciwnikiem, to ja uważam, że w tej chwili może i będzie dobrze, bo ci, którzy będą wybierali, będą bliżsi kandydata i będą mogli bardziej narzekać na siebie niż na obecną procedurę wyborczą, bo większość mówi, że to wybierają jednego, a wchodzi ktoś inny, bo jest pierwszy na liście.
Na liście. Panie wojewodo, okręg numer 1 w wyborach do Senatu, znaczy nasz okręg, nie wiem jaką ma numerację, to są powiat gorzowski, ziemski, grodzki, strzelecko-drezdenecki.
Tak. No to jest tak zwany północny i to, co pan wymienił, to jeszcze powiat międzyrzecki, powiat sulęciński i powiat słubicki. W sumie jest to okręg, który ma największą populację, ale ordynacja przewiduje tam różnicę chyba 20%, bo nie można dzielić powiatu na dwie części, więc i tutaj w nomenklaturze jest ten okręg północny nasz, środkowy to jest Zielona Góra, miasto i powiat, a także powiat krośnieński i okręg południowy, powiaty Żary, Żagań, Wschowa i Nowa Sól.
Panie wojewodo, teraz, ale szczerze, jak ocenia pan swoje szanse w wyborach do Senatu?
No,
Bo chciałbym powiedzieć o tych, o których już się mówi, kto wystartuje. Wystartuje prawdopodobnie prezes Stali Gorzów, pan Komarnicki. Prawdopodobnie, nieoficjalnie mówi się, że Sojusz Lewicy Demokratycznej w wyborach do Senatu może poprzeć prezydenta Tadeusza Jędrzejczaka. Platforma Obywatelska chce wystawić obecnego posła Witolda Pahla, który notabene nie zgadza się z tą decyzją i chce powrócić na listy do Sejmu.
ja jak szansę, ja po prostu patrząc na moją karierę, nie tylko tą gospodarczą, bo przez długi okres czasu byłem prezesem firmy, dyrektorem firmy, ale jednocześnie byłem posłem. Byłem 3 kadencje w Sejmiku Wojewódzkim, jestem wicewojewodą, a więc stwierdzam, że moje doświadczenia są duże. Jakie będą wyniki? Na pewno o tym zadecydują wyborcy, ale Jakie szanse? No, jeżeli będzie startowało 10, załóżmy, to 1 do 10.
Każdy startuje i decyduje się na start, bo chce wygrać, prawda?
Tak, tak, bo chcę wygrać, ale ja uważam, że no samo to, bo nie ukrywam, że 22 lata temu startowałem na senatora w pierwszych wolnych wyborach, mimo że mogłem iść na liście tak zwanej ZSL-owskiej jeszcze wtedy, ale chciałem być niezależny.
W wyborach.
I wtedy uzyskałem chyba 5. wynik. I to było moje przetarcie. Pamiętam, jak robiłem te moje plakaty na powielaczu, bo dawniej drukarni, to były problemy. To nie był ten świat, co w tej chwili. Ale jedno się cieszę z tego, że jest zakaz billboardów, jest zakaz spotów telewizyjnych. No wy na pewno stracicie na tym, <laughs> wy się nie cieszycie.
No my się z tego nie cieszymy, panie wojewodo.
Ale ci, którzy nie mogą włożyć więcej pieniędzy, równe szanse, bardziej równe, może powiem tak.
Są równe szanse.
Przede wszystkim trzeba rozmawiać z ludźmi. I ja się na to nastawiam i każdy wynik przyjmę z pokorą.
Bo nie ma nic lepszego jak bezpośredni kontakt. Wtedy,
Tak, to powiem, że ja mam w tej chwili w związku z moją pracą, no uczestniczę w różnych spotkaniach i problemy ludzi są naprawdę no, tak różne. I czasem wystarczy dobre podejście urzędnika i można sprawę załatwić.
panie wojewoda, obiektywnie <clears throat> PSL w Lubuskiem na ile mandatów może liczyć do Sejmu?
No, przyznam się teraz, że ja liczę na 2 mandaty.
1, 2?
W tej chwili jest 1 mandat, ale gdybyśmy uzyskali ten wynik z wyborów samorządowych do sejmiku, to mamy 2 pewne mandaty.
I kogo by pan obstawiał?
No, stawiałbym i Jolantę Fedak, i posła Zycha.
Minister. Czyli 2 mandaty, bo Sojusz Lewicy Demokratycznej liczy nawet na 4 mandaty w tych wyborach, ale kosztem Platformy Obywatelskiej.
Nie, ja na SLD liczę 3 mandaty i to będzie i tak o jeden więcej niż mają. Spadek dla PiSu, no zamiast 3 będą 2 mandaty. No i Platforma będzie o jeden mandat miała mniej, jeżeli chodzi, nie będzie miała 6, a będzie 5. No ja jestem
Ten jeden dla koalicjanta, tak?
nie, ja jestem statystykiem i tak z tych ostatnich wyborów samorządowych tak mi wychodzi. Jak będzie, to nie wiem, ale Zazwyczaj się nie mylę.
A jak pan odebrał to, kiedy, bo Platforma jako pierwsza w naszym regionie, w ogóle w kraju ogłosiła listy. One nie są, one zostaną ukształtowane tak do końca w najbliższy piątek. Ale jak pan przyjął decyzję o tym, że na przykład na listach do Senatu nie ma obecnego senatora Henryka Macieja Woźniaka, na listach do Sejmu nie ma posła Witolda Pahla? Co się dzieje u koalicjanta?
No tak mówią, że partia, która ma duże poparcie, może pozwolić sobie na pewną roszadę kandydatów. Jest to, ja uważam, według mnie no to jest zgubienie pewnej wartości. Po pierwsze doświadczenia tych ludzi, no bo jednak 4 lata pracują. Po drugie, no ich nawet tej popularności w związku z tym, że przez 4 lata są posłem i senatorem. Natomiast dla partii taka roszada powiększa grono ludzi znanych w społeczeństwie. I jeżeli ktoś może na to pozwolić, no to się rozszerza krąg no, ludzi, których można później wykorzystać.
A listy Polskiego Stronnictwa Ludowego, one są już ostateczne, czy też będą jeszcze...
Nie, listy są u nas, no jest taka procedura, że
Zarząd Krajowy może ingerować?
nie może ingerować, natomiast one mogą ulec zmianie i zresztą taką uchwałę podjęliśmy, że na wypadek losowy, czy ktoś zrezygnuje, czy może będzie chory i nie będzie chciał, prezydium będzie mogło dokonać zmiany, żeby nie zwoływać konwencji wyborczej. To jest takie znane wszędzie stosowane uchwała, żeby jednak na wypadek czegoś po prostu nie zwoływać dużej ilości osób, a prezydium mogło samo zadecydować.
Panie wojewoda, mieliście kłopoty z parytetami. 35% kobiet musiało się znaleźć na listach.
Nie, powiem, że kobiet no, powinno być 9 pań. W naszym przypadku kandydatek było 12, no część jest 9 przyjętych. I powiem tak, jakbyśmy nie zauważali.
Nie by trzeba było na siłę namawiać kogoś.
Nie. Autentycznie, no nawet te 3 panie no są w rezerwie, bo załóżmy, no różnie bywa, no bo no tak.
To tak jak pan powiedział, te wypadki losowe.
I ja uważam, że w tej chwili jest to dobre też podejście, bo nagle ten taki prąd polityczny, który dotyczył tylko mężczyzn, pomału wprowadza panie.
A oni są pełnoprawnymi obywatelami naszej ojczyzny. To nie można ich tak, że zawsze mężczyźni, mężczyźni. I zaczyna się robić coś dobrego.
Zobaczymy, jak to będzie. Wybory jesienią jeszcze.
No, ja bym chciał powiedzieć, że 12, a więc już w tą niedzielę, Wojewódzkie Święto Ludowe odbędzie się w Gorzowie, na które zapraszam wszystkich gorzowian, a także z okolicznych powiatów. Będziemy też odsłaniali pomnik Witosa.
Gdzie to będzie miało miejsce, panie wojewodo?
Święto Ludowe będzie o 12 msza w katedrze, później na bulwarze. Odbędą się i ta część oficjalna, a także rozrywkowa, gdzie nasze ludowe zespoły czy też koła gospodyń wiejskich będą serwowały nie tylko śpiew, ale także jakieś jadło. Natomiast otwarcie pomnika to jest tak prawie, że naprzeciwko Urzędu Miejskiego, tam na skwerku Warszawskiej.
Mhm.
Jest to popiersie. Przyznam się otwarcie, no nie mamy jakiegoś problemu. Nasi członkowie wpłacają, no bo koszt będzie dosyć duży. No ale to będzie jeden z elementów, że pierwsza władza, która przyjeżdżała na nasze tereny, to byli działacze Stronnictwa Ludowego. Większość starostów, większość wójtów, czy tam to miało korzenie takie ludowe. No później pomału to się zmieniało, a przy głosowaniu 3 razy tak, no to całkowicie zostało to w jakiś sposób wycięte. Ale chcemy to pokazać, że właśnie tą władzę pierwszą na naszym terenie tworzyli ludowcy.
A więc zapraszamy na najbliższą niedzielę.
Tak.
Panie wojewodo, jeszcze na koniec dwa słowa komentarza, bo wczoraj wszyscy dowiedzieliśmy się, odbył się kolejny proces w sprawie tak zwanej afery budowlanej w Gorzowie, gdzie na ławie oskarżonych zasiada prezydent Gorzowa Tadeusz Jędrzejczak. Pan prezydent zgodził się na ujawnienie jego wizerunku oraz nazwiska w tej sprawie. Panie wojewodo, słyszał pan, prokurator żąda 7 lat, 7 lat pozbawienia wolności to...
Tak. Ja jestem zaskoczony i jako długoletni pracodawca nie wyobrażam sobie, że zadzwoniłby do mnie jako do prezesa, czy prezydent, czy burmistrz, nawet prezydent kraju, premier, i powiedział, że ja mam zapłacić 400 tysięcy komuś.
Ja, no mówię, ja sobie nie wyobrażam, że ktoś mógł zapłacić. Dzisiaj mówienie, że prezydent miał taką wolę, a tamci płacili dlatego, że się bali, że stracą. Coś mi tutaj nie gra, bo ja osobiście mówię, złotówka przy księgowości w zakładzie musi mieć swoje miejsce, musi mieć zarachowana, musi mieć rozliczenie. A tu nagle proszę przesłać 400 tysięcy.
To tysięcy.
No to ja sobie nie wyobrażam. I jestem zaskoczony wyrokiem. Nie znam szczegółów, ale
W najbliższy piątek jeszcze mowy końcowe obrońców i prawdopodobnie w czerwcu poznamy wyrok pierwszej instancji.
no są to duże jakieś takie wyroki, przyznam się.
Dziękuję panie wojewodo za przybycie do studia. Wicewojewoda lubuski Jan Świrepo był państwa moim gościem. Dziękuję panie wojewodo.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Krzysztof Bąk, do zobaczenia.